Cześć, tu Tomek Jeżewski. Witam w kolejnym odcinku mojego podcastu ZawałOFFcy. Jeżeli zależy Ci na obiektywnym spojrzeniu, na jak najdłuższym zachowaniu dobrego zdrowia, sprawności fizycznej i psychicznej, możesz wstąpić do mojego klubu zdrowia, możesz korzystać z moich kursów online lub wspierać moją działalność edukacyjną w serwisie Patronite. Witam Was w kolejnym odcinku podcastu ZawałOFFcy. W poprzednich odcinkach poświęconych znaczeniu badania tętna, lokalizacji miejsc do badania tętna, obliczaniu tego tętna w sposób prawidłowy. Właściwie można powiedzieć, że opanowaliśmy podstawy tej jakże praktycznej i przydatnej w mojej opinii umiejętności. Ale jak to w życiu bywa, na pewnym etapie zaczynają się schody. Zaczynają się trudności, a z drugiej strony wejdziemy na bardziej zaawansowany, na inny poziom naszej wiedzy. I to dobrze. Tak jak już wspomniałem w poprzednim odcinku naszego tętniącego cyklu, wszystko jest łatwe i mało skomplikowane w momencie, w którym nasze serce bije miarowo. Tętno może być wtedy wolniejsze, może być szybsze, ale przede wszystkim jest miarowe. I swoją miarowością tętno odpowiada w 100% odzwierciedla pracę naszego serca. To bardzo ważne. Natomiast naprawdę wiele osób doświadcza czasami jedynie przejściowych, a czasami nękających przewlekle zaburzeń rytmu serca. Od takich najprostszych i najłagodniejszych zaburzeń rytmu, jakimi są dodatkowe pobudzenia, czyli dodatkowe skurcze, mówiłem o tego typu zaburzeniach rytmu w 16 odcinku podcastu ZawałOFFcy. Proponuję, jeżeli nie pamiętacie, wrócić do tamtego odcinka na chwilę. I właśnie, aby wytłumaczyć Wam na najprostszym przykładzie, posłużymy się właśnie tymi dodatkowymi skurczami serca. Jeżeli serce skurczy się przedwcześnie, zanim napłynie do komory w rozkurczu wystarczająca ilość krwi, to automatycznie wyrzuci tylko tyle krwi, ile w tej chwili w komorze się znajdowało. Czyli wyrzucona do aorty ilość krwi w takim przypadku będzie mała. Będzie to mała ilość krwi. I teraz, jeżeli przypomnicie sobie, że tętno jest miarą odkształcenia mechanicznego ściany naszych tętnic przez tą tłoczoną porcję krwi, to w tej chwili już powinniście zdawać sobie sprawę, że w przypadku takiego przedwczesnego skurczu serca to odkształcenie ściany tętnicy, które tworzy falę tętna, też będzie małe. I dlatego właśnie niejednokrotnie nie jesteśmy w stanie wyczuć fali tętna spowodowanej przez przedwczesny skurcz serca.
To bardzo ważna uwaga z praktycznego punktu widzenia. Jeszcze raz powtórzę, skurcz jest przedwczesny, komora jest prawie pusta, serce wyrzuca małą ilość krwi i nie powstaje istotne odkształcenie tętnicy, dlatego nie wyczuwamy fali tętna spowodowanej właśnie w przypadku tego pobudzenia przedwczesnego. Ale nie tylko my nie wyczuwamy. W osobnym odcinku zajmiemy się urządzeniami do pomiaru tętna i do pomiaru ciśnienia tętniczego, których podstawa działania opiera się na analizowaniu fali tętna. Jak możecie się już w tej chwili domyślić, one też dadzą się w pewnych sytuacjach oszukiwać. No dobrze, jeżeli już wiemy, że możemy nie wyczuć fali tętna po przedwczesnym pobudzeniu serca, to przejdziemy do prostej arytmetyki. W przypadku gdy w czasie, kiedy analizujecie puls w ciągu 60 sekund na 80 uderzeń serca pojawiło się 10 pobudzeń dodatkowych, jakie będzie wtedy obliczone przez Was tętno? Wydaje się, że z 80 cyklów pracy serca jesteście w stanie po prostu wyczuć 70 uderzeń tętna, ponieważ 10 nie wyczujecie opuszkiem palca, ponieważ tak jak przed chwilą mówiliśmy, nie będą one wyczuwalne. W takim przypadku, czy pomiar tętna odzwierciedla rzeczywistą częstość pracy serca? No oczywiście, że nie będzie jej odzwierciedlał. Serce wykonało 80 cyklów pracy, co prawda 10 z nich to były pobudzenia przedwczesne, ale wciąż były to cykle pracy serca, a tymczasem wy obliczyliście tętno na 70 uderzeń pulsu na minutę. I ta właśnie różnica pomiędzy rzeczywistą ilością cyklów pracy serca a mierzonym przez was tętnem w medycynie ma swoją specjalną nazwę i nazywa się, uwaga, deficytem tętna. Powtórzę raz jeszcze, różnica pomiędzy rzeczywistą częstością pracy serca a obliczonym przez was pulsem to jest deficyt tętna. Deficyt tętna będziemy obserwowali w przypadku różnego rodzaju zaburzeń rytmu serca, zarówno tych napadowych, które pojawiają się od czasu do czasu, jak i tych utrwalonych, które już towarzyszą naszym pacjentom na stałe. Mogą to być pobudzenia dodatkowe, nadkomorowe, komorowe, ale mogą to być właśnie też takie utrwalone arytmie, jak na przykład trzepotanie czy migotanie przedsionków. Dlatego właśnie zależy mi, abyście zapamiętali z tego odcinka, że w przypadku zaburzeń rytmu serca pomiar tętna niestety niekoniecznie będzie odzwierciedlał rzeczywistą częstość pracy serca. Deficyt tętna oznacza jego zaniżanie, czyli zawsze obliczymy mniej uderzeń tętna w stosunku do ilości cyklów serca.
Nie jest ani logiczne, ani oczywiście możliwe, aby ilość obliczonych uderzeń tętna była większa od ilości cyklów serca. To po prostu działa tylko w jedną stronę, możemy zaniżyć. Jeżeli poznaliśmy już deficyt tętna związany z zaburzeniami rytmu, to teraz powiem kilka słów o tym, co bardzo Was niepokoi, kiedy pojawiają się zaburzenia rytmu serca i gdy badacie wtedy swoje tętno. Znów na chwilę odwołam się do 16 odcinka podcastu, gdzie tłumaczyłem, w jaki sposób powstaje taka dłuższa przerwa w pracy serca, którą nazywamy pauzą po pobudzeniu dodatkowym. Zawsze możecie wrócić do tego odcinka, aby to sobie przypomnieć. Tłumaczyłem wtedy, że po każdym pobudzeniu dodatkowym nasze serce jest wyposażone w ewolucyjny bezpiecznik, który zapobiega łatwemu pojawianiu się groźnych dla życia bardzo szybkich, śmiertelnych arytmii. Dlatego właśnie po pobudzeniu dodatkowym serce na chwilę nie daje się pobudzić kolejnemu impulsowi. Dzięki temu mechanizmowi chronimy się przed przedwczesną śmiercią z powodu groźnej arytmii. Natomiast to, co wyczuwamy mierząc swoje tętno, to nagła przerwa w pracy serca. To właśnie pauza. I to bardzo często naszych pacjentów niepokoi. Zwróćcie uwagę, że po prawidłowym skurczu serca, który powodował uderzenie tętna, pojawia się pobudzenie dodatkowe, które, jak już przed chwilą ustaliliśmy, nie wygeneruje uderzenia tętna, a jeszcze po tym pobudzeniu dodatkowym pojawia się ta zabezpieczająca nas pauza. Czyli badając nasze tętno, przez chwilę w takim przypadku zastanawiamy się po prostu, co się dzieje. Czy mój palec się przemieścił i nie wyczuwa już tętna, czy może co gorsza moje serce po prostu stanęło na chwilę. A tymczasem, słuchajcie, jest to zupełnie normalna sytuacja. Po prostu w przypadku badania tętna ta przerwa będzie się wydawała dłuższa, niż gdybyśmy na przykład przyłożyli słuchawkę stetoskopu lekarskiego i osłuchiwali to serce. Ponieważ w trakcie osłuchiwania słyszelibyśmy również tony akustyczne pobudzenia dodatkowego, które nie wytwarza jednak fali tętna. Podsumowując, u każdego pacjenta w przypadku niemiarowości pracy serca, w przypadku pojawienia się pobudzeń dodatkowych, w trakcie badania tętna będą, słuchajcie, pojawiały się przerwy, będą pojawiały się pauzy. Ich obecność wynika z mechanizmu powstawania fali tętna, jak i z fizjologii pracy serca i pojawiania się tej zabezpieczającej pauzy po pobudzeniu dodatkowym. To musicie wiedzieć, to jest po prostu fizjologiczna sytuacja. Jeżeli wasza arytmia do tej pory nie była diagnozowana, to musicie ją właściwie ze swoim kardiologiem zdiagnozować. A pomiary tętna mogą służyć do wykrywania zaostrzeń zaburzeń rytmu serca, ponieważ nie każdy dzień u pacjenta z napadowymi zaburzeniami rytmu jest takim samym dniem. Są okresy zaostrzeń i są okresy, kiedy arytmia może nawet bardzo istotnie sama się wyciszać. I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj nie było już tak łatwo z naszym tętnem, ponieważ pojawiły się po prostu zaburzenia rytmu serca. Dowiedzieliśmy się, czym jest deficyt tętna i dlaczego, w jakim mechanizmie podczas badania tętna w przypadku zaburzeń rytmu powstają przerwy, czyli pauzy. Mam nadzieję, że ta wiedza zmniejszy przede wszystkim wasz stopień niepokoju, jeżeli sami u siebie tego typu sytuacje wybadacie. W kolejnym odcinku zajmiemy się tym, co już zapowiadałem, czyli wykorzystaniem urządzeń elektronicznych do diagnozowania tętna i będę mówił też o tym, w jaki sposób te urządzenia będą się myliły w przypadku występowania u nas zaburzeń rytmu serca. Zapraszam Was zatem na kontynuację. To wszystko w dzisiejszym podcaście ZawałOFFcy. Serdecznie Wam dziękuję za Waszą uwagę. Będę wdzięczny jak zwykle za Wasze opinie na temat mojego podcastu. Będę również wdzięczny za udostępnianie go i za jego promowanie. I do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Dziękuję Wam, wszyscy moi ZawałOFFcy, za czas poświęcony na wysłuchanie tego podcastu. Wszystkim zainteresowanym przypominam, że więcej treści, więcej szczegółów, praktyczne porady oraz rozwiązania Waszych problemów i odpowiedzi na Wasze pytania znajdziecie w moich podcastach premium publikowanych w ramach mojego Klubu Zdrowia. Na mojej stronie www.tomaszjezewski.pl kliknijcie przycisk Klub Zdrowia i wejdźcie na próbę za darmo na 7 dni. Do usłyszenia w kolejnym podcaście.